Ponad czterysta sześćdziesiąt tysięcy złotych dofinansowania otrzymało Muzeum Regionalne w Stalowej Woli na dwa projekty związane z lepszym udostępnieniem Galerii Alfonsa Karpińskiego. Jeden z nich obejmuje kolejny etap remontu budynku przy ulicy Rozwadowskiej.
Dawny budynek sądu, w tym tego cesarsko-królewskiego w Rozwadowie, został przystosowany do pierwszej w Polsce galerii malarstwa Alfonsa Karpińskiego, artysty, który w dzisiejszym osiedlu Stalowej Woli spędził pierwsze lata życia. Galeria nie tylko prezentuje pracę Karpińskiego, ale także jest miejscem nauczania sztuk plastycznych. Muzeum Regionalne dzięki dotacji w wysokości osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego rozpoczyna digitalizację i udostępnianie zbiorów.
Stworzymy taki katalog zbiorów Alfonsa Karpińskiego, bo tego dotyczy ten projekt. Opracujemy te zbiory i będą one po prostu dostępne w sieci, każdy będzie mógł je w internecie zobaczyć. Ponadto stworzymy też taki wirtualny spacer po galerii, wirtu-, wirtualne zwiedzanie. Stworzymy właśnie, planujemy dwadzieścia takich panoram zdjęć zrobić właśnie tam na galerii i każdy będzie mógł po prostu tą galerię obejrzeć w zaciszu swojego domu, co w obecnej sytuacji, myślę, jest bardzo zasadne.
W zbiorach Muzeum Regionalnego jest siedemdziesiąt osiem prac Alfonsa Karpińskiego. Nie wszystkie są w galerii. W internecie już będą.
Będzie szerszy kontekst oprócz tych takich standardowych informacji jak wymiary, technika, rok powstania. Będzie też także naszkicowany taki kontekst, kiedy to dzieło powstało, przy portretach kogo przedstawia. No i ogólnie będą wplecione takie informacje z życia Alfonsa Karpińskiego, żeby lepiej właśnie poznać jego twórczość, jego osobę.
Wszystko ma zostać udostępnione w internecie jesienią. Równolegle budynek będzie przechodził kolejny etap remontu dzięki innemu dofinansowaniu z ministerstwa, tym razem w wysokości trzystu osiemdziesięciu tysięcy złotych.
Wystarczy nam to na wyremontowanie, konserwację trzech pomieszczeń. To jest jakieś około dwustu metrów kwadratowych. Będą wymienione okna, będą roboty budowlane, instalacje sanitarne, klimatyzacje elektryczne. Będzie stworzona przestrzeń pod wystawy i pod sale edukacyjne.
Projekt przewiduje między innymi odtworzenie pierwotnego wykończenia posadzki klatki schodowej, to znaczy powrócą do piaskowca, taki bowiem zachował się na najwyższej kondygnacji. W związku z remontem budynek zostanie zamknięty dla zwiedzających od lipca.
Plany są we wrześniu na parterze wystawę otworzyć, także no myślę, że grube roboty no to do września będą skończone, a wykończeniowe no tak do października, maksymalnie tam do początku listopada.
Te najbliższe nie kończą cyklu prac konserwatorskich w budynku. Pozostanie jeszcze kilka pomieszczeń na pierwszym piętrze.